Panie, jak ty chyba nie wiesz, co ci się trafiło. Rusz głową, a ja, żeby sprawę uprościć, oświecę cię co do możliwości. Za Alibabą Pluton zbójców stał, Scheherezada nie śpi którąś noc. A ty masz fart, o jakim nie wiesz sam, do dyspozycji niezawodną moc. <laughs> Masz kawał broni, stary, to jest fakt, nie ma przebacz, budzisz wokół strach. Ha! Panga świst i gwizd, juchua jak starczy, potrzeb jumper, ciach, ciach. A zatem, potężny panie mój, mów jaka wola twa. Jestem na każdy rozkaz monsieur, nie ma takich dwóch jak jeden ja, tak panie, to w życiu jak w menu wybierasz à la carte i dostajesz w mig, zaufaj mi, nie ma takich dwóch jak jeden ja, tak panie, trzeba się co robi już, ty tu jesteś król i szef. Co chcesz to proś, na deser coś, baklawa czy sułtański krem. Przychylić nieba mam, z podziemi wolisz skarb. Masz szczęście, że spotkałeś mnie, nie ma takich dwóch jak jeden ja. Pa, pam, sabiru, bom, ba, da, ba, no, no, ba, da, bi, du, bi, du, bu. Bom, bom, na, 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 bom, bom. O, nie ma takich dwóch jak jeden ja. Czy ktoś umie tak? Czy ktoś umie siak? Czy ktoś umie o, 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 albo jeszcze ta, a, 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 a. Czy ktoś umie fiu? Hej, patrzcie tu. Czy ktoś umie abracadabra, monstrelo, a później raz, dwa, za trzy ślad? Dlaczego szczęka ci zasuwa w dół? Chcę widzieć oczy zamiast tych dwóch zer. Gwarantowany niezawitny cud, bo dzisiaj dżin został zak za fe. Chciałbym ci pomóc, ale nie wstydź się, jestem pewien, pewien, że twoja lista długa jest jak stąd do Chin. Starczy poczuć, abyś miał co chcesz. A więc, potężny panie mój, czekam trzy, dwa, jeden, start! Zadziwię cię, przekonasz się, bo nie ma takich dwóch, nie ma takich dwóch nigdzie. Nie ma takich dwóch, nie ma takich dwóch nigdzie. Nie ma takich dwóch jak jeden ja. No, no, sabiru bo ba da ba, mm, mm. Sabiru bo ba da ba, mm, mm. Takich dwóch jak jeden ja. Ła!